Dzień dobry, witam bardzo serdecznie. Dzisiaj porozmawiamy sobie o tym, jak powstaje nowy rząd. I porozmawiamy sobie o tym troszkę technicznie, tak krok po kroku. To będzie pierwsza część materiału, która będzie przeznaczona przede wszystkim dla tych młodszych widzów albo tych, którzy niekoniecznie na co dzień interesują się polityką, a chcieliby zrozumieć, co właściwie się teraz dzieje, ile trzeba będzie na wszystko czekać i tak dalej, i tak dalej. Dlatego jeżeli jesteście widzem, który to wszystko bardzo dobrze wie, to możecie sobie przewinąć ten film kawałeczek do przodu. Na dole na liczniku będzie zaznaczone, gdzie zaczyna się taka część z moją własną interpretacją tej sytuacji. No i tam nie będzie już takiej wiedzy strict technicznej, będą po prostu spostrzeżenia gorsze lub lepsze. Ale zacznijmy od samego początku. W ten wtorek został przedstawiony skład nowego rządu. Misję uformowania nowego rządu prezydent powierzył Morawieckiemu.
Dostałem misję, żeby nagrać hip-hop od tego z wąsami.
Czy musiał powierzyć akurat jemu?
Nie. Szczerze mówiąc, to nie.
I do tego sprowadza się znaczna część dyskusji, którą widać dzisiaj w mediach. Prezydent swoją decyzję tłumaczył tym, że zwyczajowo powinien on powierzyć rząd właśnie tej partii, która uzyskała największe poparcie, ale opozycja zaznacza, że jest to absurd, ponieważ od samego początku mówiła, że chce tworzyć jeden blok, który razem będzie szedł po prostu w tych wyborach i razem będzie formować rząd jako demokratyczna opozycja, składająca się z Koalicji Obywatelskiej, PSL i Polski 2050 oraz Nowej Lewicy. No i licząc ich jako jeden blok, no to rzeczywiście oni uzyskali większe poparcie, im przypadło 11 milionów głosów w porównaniu do około 7 milionów głosów, które uzyskał PiS, więc więcej. Im w tym momencie przypada większość parlamentarna. No i oni chcieli od samego początku proponować swój własny rząd, w którym premierem miałby być Donald Tusk. No ale prezydent, mimo rozmów z liderami, posłami innych ugrupowań, zdecydował się powierzyć rząd właśnie Morawieckiemu i Morawiecki miał 14 dni na przedstawienie składu tego rządu, co stało się w ten wtorek. I zapamiętajcie sobie liczbę 14, ponieważ będzie się ona przewijać cały czas, dlatego że właśnie od tego wtorku premier Morawiecki ma 14 dni na zdobycie wotum zaufania dla przedstawionego przez siebie rządu. Jeżeli interesuje was, jaki jest skład tego rządu, który został przedstawiony, to w tym momencie możecie go zobaczyć na ekranie. Możecie sobie teraz zapauzować, bo my przeskoczymy już dalej. Żeby ten rząd realnie sprawował władzę, musi zdobyć bezwzględną większość głosów i przy okazji możecie sobie to zapamiętać, bo może wam się przyda na WOS-ie albo na studiach. Jeżeli ktoś tego nie wie, no to bezwzględna większość głosów to jest więcej głosów za niż przeciw i wstrzymujących się. I tutaj wystarczy dosłownie jeden głos przewagi, żeby coś takiego przeszło. Czyli jeżeli w Sejmie mamy 460 posłów i posłanek, to wystarczy, że 231 osób powie tak, chcemy ten rząd. Problem PiSu zaczyna się jednak, kiedy policzymy sobie dokładnie, na ile głosów mogą oni liczyć. Ponieważ wliczając w to koło Kukiza, no to mają łącznie 194 głosy. Brakuje im więc 37 głosów do tego, żeby mieć tą bezwzględną większość.
która się zgodzi na rządy Morawieckiego. Część analityków i komentatorów zakłada, że PiS może tutaj spróbować pozyskać głosy Konfederacji, tylko po pierwsze tych głosów jest 18, czyli dalej sporo za mało, a po drugie sama Konfederacja wielokrotnie zaznaczała, że ona nie chce wchodzić w żadne układy z PiS-em i została po to wybrana, żeby PiS nie sprawował dalej władzy. No i też, żeby Donald Tusk nie sprawował władzy, więc prawdopodobnie w jednym i w drugim przypadku będą po prostu na nie. PiS cały czas liczy również na PSL i ostatnio nawet ich rzecznik podkreślał, że trwają rozmowy z różnymi posłami z PSL-u, tylko jest taki jeden problem. Licząc całe PSL, mówimy tutaj o 32 głosach, czyli znowu jak policzymy sobie 194 plus 32, to nie wyjdzie nam wystarczająco głosów. No i tutaj mamy też podobną sytuację, że posłowie PSL mówią w mediach, że nie będą tworzyć żadnego rządu z PiS-em. Nawet było to podkreślane w dość mocnych słowach, że hej, no byliście dla nas wrogami przez te 8 lat, to dlaczego mielibyśmy się bawić teraz w jakieś sojusze polityczne? Stąd właśnie pojawił się omawiany w ostatnim odcinku pomysł Morawieckiego na to, żeby przedstawić taki dekalog wspólnych spraw. I to byłby dekalog spraw, z którymi może się zgodzić każdy koalicjant PiSu, z którymi mogą się zgodzić posłowie Lewicy, Konfederacji, w ogóle to wszyscy trzymajmy się za rękę. Tylko że taki dekalog wspólnych spraw brzmi pięknie, ale żeby realnie pogodzić ze sobą ludzi o tak skrajnie różnych poglądach, no to wszyscy wiemy, że to nie byłoby zadanie proste. No i przez cały ten czas, jak to było opisywane, no to nie zanosiło się na to, żeby ktokolwiek potraktował to poważnie poza Prawem i Sprawiedliwością. Także głosowanie o powołanie tego rządu, który teraz został zaproponowany, musi się odbyć do 11 grudnia, bo właśnie wtedy upływa 14 dni. I jeżeli posłowie i posłanki nie poprą PiSu, to będziemy potrzebowali, nie zgadniecie, kolejnych 14 dni, dlatego że Sejm będzie miał czas do 25 grudnia na to, żeby wybrać premiera i zaproponowany przez niego rząd. No i ponownie, żeby taki rząd został zatwierdzony, znowu będzie potrzebna bezwzględna większość głosów. Tutaj, tak jak wspominałem wcześniej, zakładałbym, że no cały PiS będzie wiadomo przeciw, ale dodatkowo myślę, że Konfederacja również zagłosuje na nie, żeby iść zgodnie z zapowiadaną ideą, że nie będą wspierać ani tych, ani tamtych. Tylko że to dalej będzie znaczyło, że głosów przeciw albo głosów, które się wstrzymały, będzie 212. Za mało, żeby zapobiec utworzeniu rządu, który zostanie zaproponowany przez Sejm, jeżeli do tego dojdzie. Jeżeli zostanie zaproponowany taki rząd, którego się spodziewamy. W takiej sytuacji oznaczałoby to, że prezydent musiałby powołać wybraną w ten sposób Radę Ministrów, na czele której stanąłby Donald Tusk, według obecnych zapowiedzi. Ale jeżeli po raz kolejny pojawi się tutaj sprzeciw i bezwzględna większość bezwzględnie odmówiłaby temu, żeby rządził nami zaproponowany przez Sejm rząd, to prezydent będzie miał, nie zgadniecie, 14 dni na to, żeby znowu zaproponować premiera i na jego wniosek Radę Ministrów. A Sejm będzie miał, 14 dni na udzielenie tym razem już zwykłą większością wotum zaufania, czyli tutaj nie liczymy głosów wstrzymujących się, a wyłącznie bierzemy pod uwagę głosy za i głosy przeciw, no i wiadomo, wystarczy jeden głos za więcej, żebyśmy mieli tą zwykłą większość. Ale trzeba tutaj założyć jeszcze jeden scenariusz. Co jeżeli to wszystko się nie uda i cały czas posłowie i posłanki nie będą mogli dojść do porozumienia? Odpowiedź jest prosta. Nastąpiłoby skrócenie kadencji Sejmu i ponowne przyspieszone wybory. Na co najpewniej będzie liczyć PiS, jeżeli nie uda im się w jakiś sposób uczynić Morawieckiego premierem. Czy coś takiego się stanie? Szczerze, osobiście wątpię, bardzo wątpię. I obstawiam, że już na tym drugim etapie, który nas niedługo czeka, powołamy nowy rząd. I zobaczcie, co tutaj mówiłem. Obstawiałbym, wątpię, czuję. To są takie słowa, które pokazują mi, że należy przejść do drugiej części materiału, w której będę mówił o swoich własnych poglądach, z którymi możecie się zgadzać albo nie zgadzać, bo do tej pory starałem się przedstawić całość możliwie obiektywnie, możliwie technicznie, właśnie dla tych osób, które chciałyby uczestniczyć w tym, co się dzieje, ale być może nikt im tego nigdy dobrze nie wytłumaczył. Mam nadzieję, że komuś to pomogło. Nie wiem, pewnie nikomu, ale warto próbować. Słuchajcie, mam wrażenie, że Morawiecki chce grać kartą PiS jako partia przyjaciół kobiet, co jest bardzo komiczne, patrząc na ich różne konflikty, które wydarzyły się w ciągu ostatnich lat i różne napięcia na linii znaczna część kobiet w tym kraju i PiS. Bowiem Morawiecki, proponując swój nowy rząd, obsadził 10 kobiet i 8 mężczyzn. I pewnie nie byłoby w tym nic specjalnie dziwnego, gdyby nie fakt, jak mocno było to akcentowane podczas przedstawiania proponowanego składu nowego rządu, który złośliwie bywa już przezywany przez komentatorów rządem dwutygodniowym. Słuchajcie, zacytuję.
Jest jeszcze drugi element, który ogromnie mnie cieszy. Ogromna reprezentacja pań w tym gabinecie. Bardzo często słyszeliśmy do tej pory, że w wielu miejscach naszego kraju na odpowiedzialnych stanowiskach jest niedoreprezentacja kobiet, że jest ich za mało. Nie ukrywam, że zawsze podzielałem to stanowisko.
I zakładam, że może tutaj dojść do dość komicznej sytuacji w momencie, kiedy ten rząd nie spotka się z aprobatą dotychczasowej opozycji, ponieważ PiS może wtedy grać kartę, patrzcie na to, tacy postępowi, tacy fajni, a mają problem z tym, że kobiety będą rządzić w kraju. Naprawdę byłbym w stanie spekulować, że komuś w głowie mogła się pojawić ewentualność, żeby wykorzystać to jako taką kartę obronną. Tylko że nie wiem, kto to kupi. Szczerze mówiąc, nie wiem, kto to kupi. Myślę, że panie, które głosowały na opozycję, zdają sobie sprawę z tego, dlaczego głosowały na opozycję. Myślę, że mogą mieć ku temu pewne bardzo konkretne powody. Ciekawe jakie. I raczej przekonujący nie będzie dla nich argument tego, że przecież PiS zaproponował więcej kobiet na stanowiskach niż mężczyzn, więc widocznie działają w naszym interesie. Myślę, że to nie przejdzie, ale fajnie, że próbujecie. Warto też powiedzieć o jednej rzeczy, bo to się Naprawdę zabawnie, fajnie ogląda. Tylko że ja bym raczej zakładał, że ten zaproponowany teraz rząd po prostu nie przejdzie. Chyba że PiS wie coś, o czym my wszyscy nie wiemy i ma jakiegoś sekretnego asa, który w ciągu następnych dni całkowicie odwróci sytuację polityczną. No ale przyznajmy, że to brzmi troszkę nieprawdopodobnie. Bo jeżeli takiej karty nie ma, to jedyne, co nas teraz czeka, to marnowanie czasu Polaków i fakt, że trzeba będzie robić takie przydługie wstępy przy filmach, żeby wytłumaczyć dokładnie cały proces odbijania piłeczki, zanim będziemy w stanie normalnie uformować rząd. Chociaż jeżeli PiS zdaje sobie sprawę, że władzy nie uzyska, to nie należy wykluczać jeszcze jednej opcji. Grają na czas, ponieważ chcą ten czas dobrze wykorzystać. Taki czas można by było wykorzystać do tego, żeby troszkę utrudnić transfer władzy do kolejnego rządu, albo na przykład wykorzystać do tego, żeby stworzyć taki mit, że patrzcie, wybrali nas, to my stworzyliśmy nowy rząd, a potem wydarzył się jakiś fortel Donalda Tuska i ta władza została nam skradziona. I szczerze mówiąc, jako że jestem dość sporym entuzjastą oglądania ankiet ulicznych, to zdaję sobie sprawę, że obecnie znaczna część wyborców PiSu, gdzieś tam łapana na ulicy i pytana o opinię na najróżniejsze tematy, jest święcie przekonana, że PiS wygrał te wybory, PiS zdominował te wybory i czekają nas 4 lata rządów Morawieckiego. I słuchając tych wypowiedzi, nie mam takiego wrażenia, że ci ludzie mówią to dlatego, że wiedzą, że sytuacja nie jest jednoznaczna, ale no bardziej sympatyzują z PiS-em, więc może dlatego zakładają, że to im się uda. Tylko ci ludzie są autentycznie święcie przekonani, że PiS te wybory bardzo, bardzo, bardzo mocno wygrał. Szansa na to, że Donald Tusk obejmie władzę uczciwie, jest po prostu zerowa. Więc jeżeli teraz PiS przez 2 tygodnie będzie odgrywał scenki i będzie udawał, że wszystko jest w porządku, jest po naszej myśli, a potem nagle się okaże, że Donald Tusk zostaje premierem, to ci ludzie mogą się poczuć w jakiś sposób oszukani, zdradzeni. Tylko że nie oszukani przez PiS, a oszukani przez, wiadomo, Donalda Tuska. I nawet jeżeli teraz to nic nie zmieni, to pomyślcie sobie, że ci ludzie prawdopodobnie będą bardzo, ale to bardzo mocno zmobilizowani, żeby za 4 lata pójść do wyborów i oddać władzę w ręce Prawa i Sprawiedliwości. A kto wie, to, że teraz mieliśmy taki zryw polityczny, to nie jest jeszcze gwarancja tego, że wszyscy obywatele jak jeden mąż pójdą na wybory za 4 lata. Może być tak, że wyborcy dotychczasowej opozycji po prostu się rozleniwią, a wyborcy PiSu będą strasznie mocno zmobilizowani przez to, że cały czas będą pamiętali, że ktoś niespodziewanie zabrał władzę, prawdopodobnie za sprawą jakiegoś oszustwa i oni muszą tą władzę oddać Prawu i Sprawiedliwości. No i wiecie, ja rozumiem, że w interesie takiego grania wyborcami i robienia spektaklu przed wyborcami, to prawdopodobnie to się opłaca, ale z perspektywy wszystkich innych ludzi to muszę powiedzieć, że w momencie, kiedy zdamy sobie sprawę, że to, co obserwujemy, to nie są jakieś rozgrywki w grach z serii Total War czy Civilization, tylko prawdziwe życie, to przestaje to być takie zabawne, ponieważ właśnie w tym momencie na ten spektakl przepalane są pieniądze podatników, którzy utrzymują to wszystko w ryzach. Oczywiście oprócz pieniędzy tracimy też na to wszystko masę czasu, dlatego że zobaczcie, ile różnych etapów musi się zadziać, żeby finalnie dojść do momentu, w którym jakiś rząd realnie przejmie władzę w tym kraju. Oczywiście może być też tak, że wszystko, co powiedziałem przed chwilą, To jest moja jakaś taka dziwna teoria i nic z tego się nie wydarzy i PiS po prostu głęboko jest przekonany, że utrzyma się przy władzy i że wszyscy przychylą się do nowego rządu. Być może rozmawiali z tyloma posłami, którzy powiedzieli, że ten rząd jest super i świetnie, zagłosujemy za wami. No ale na tym etapie naprawdę ciężko jest mi wierzyć w taki scenariusz i nie wyobrażam sobie, żeby to wszystko było aż taką grą w szachy 5D. Natomiast jak myślę o tym, że jest to spektakl przed wyborcami, a potem odpalam taką ankietę uliczną i widzę, jak ci wyborcy głęboko wierzą w to, że PiS wygrał te wybory, no to to już po prostu zaczyna mieć sens. Ale jak będzie, zobaczymy wszyscy już niedługo. Może jeszcze wszyscy będziemy zaskoczeni, może nie. Zobaczymy. No i co? Dziękuję pięknie za oglądanie dzisiejszego materiału. Mam nadzieję, że kogoś albo zaciekawiły przemyślenia, albo przydała mu się ta pierwsza część, albo jedno i drugie, to by w ogóle było idealne. Pamiętajcie, że możecie dalej zagrzać trochę kotków na zimę, bo kotkom jest zimno, bo jest zima. <laughs> To jest chyba oczywiste. Poprzez wsparcie zbiórki, którą podrzuciłem chyba 2 odcinki temu, na której zresztą udało się już zebrać naprawdę sporo pieniędzy, więc ogromne gratulacje dla was. W tym momencie kaski jest tyle, ale zostało nam jeszcze kilka ładnych dni, więc postarajmy się tą kwotę nieco zaokrąglić, nieco powiększyć. Ogromne wyrazy uznania, jesteście wielcy. Dziękuję w imieniu Kociego Azylu, wiem, że oni są w gigantycznym szoku i nie spodziewali się tak dużego wsparcia z waszej strony. No dobra, starczy tego gadania. Do zobaczenia już niedługo.
Kocham prezydenta Dudę i Morawieckiego!